Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na drugi konkurs w Rasnowie. Po wczoraj niby możemy być zadowoleni ze zwycięstwa Dawida Kubackiego, jak i czuć spory niedosyt, gdyż reprezentant Polski był jedynym naszym zawodnikiem na podium. Jeszcze był Kamil piąty po awansie w serii finałowej. W ogóle pierwsza seria nas trochę wykosiła, w szczególności Kamila, Maćka i Piotrka, którzy skakali w ciężkich warunkach i sobie niezbyt dobrze z nich poradzili. Na szczęście w drugiej doszło do poprawy lokat. I oby dzisiaj było lepiej. Znaczy też nie mamy się czym załamywać, bo te wyniki nie były tragiczne, jednak oczekiwania były na pewno większe co do naszych. A my przyjrzymy się próbie pierwszego naszych zawodników. Aleksander Zniszczoł, sto metrów wyprowadzić. Wczoraj bardzo dobre skoki w konkursie w porównaniu z treningiem i prologiem, gdzie męczył się z osiągnięciem osiemdziesiątego metra. Teraz wydaje się, że to będzie dobry skok Olka. sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. cztery punkty odjęte, jest czwarta nota. Może zawalczy o coś niezłego. Prowadzi Mackenzie Boyd-Clowes, wracający do rywalizacji Kanadyjczyk. Wczoraj czternaste miejsce przyklepanie sobie wyjazdu na igrzyska. Może być się zadowolony. Jak skoczy Piotr Żyła, sto sześć metrów prowadzić. Są warunki dobre. Stać Piotra tutaj na daleką odległość. Wyszedł mocno z progu, jak to on, i skacze daleko Piotr Żyła. Szkoda tego lądowania, ale ciężko było tam lepiej ustać. sto trzy metry. Wyrównuje rekord obiektu. Czwarta nota dopiero. Przegrywa z Boyd-Clowesem, Trunsem i Sato. A my przechodzimy do kolejnego z naszych wczorajszego zwycięzcy, Dawida Kubackiego. sto trzy metry prowadzić. Warunki ciut gorsze niż Piotrek. A czy Dawid sobie w nich poradzi? To jest skok treningowy bardziej, bo przejść te kwalifikacje po prostu trzeba. Dawid Kubacki. Ładnie stylowo, dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, punkt odjęty. Jest ósmy. Teraz czas na zwycięzcę z Wisły, Maciej Kot. Wczoraj w serii finałowej druga nota. Niestety w pierwszej był dopiero chyba dwudziesty piąty. Ale liczymy na teraz dużo lepszy wynik. Maciej Kot, którego skrzywiło w locie. A mimo wszystko odległość niezła, szkoda not, bo będą niskie, ale dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, siedemnastki, punkt odjęty, jest ósmy. Lekka poprawa w konkursie i powinniśmy być wszyscy zadowoleni. I został jeden, Kamil Stoch, dla którego belka startowa leci o stopień do dołu. sto pięć i pół metra, by wygrać te kwalifikacje, to jest średnio możliwe moim zdaniem, ale Kamil tutaj może skoczyć całkiem nieźle. Wygrał prolog, wygrał drugą serię. W treningu był drugi, teraz skacze dziewięćdziesiąt siedem i pół metra, tylko siedemdziesiąt odjęte, jest trzeci, dobry wynik Kamila. I spoko zapowiedź przed konkursem.
Kwalifikację wygrywa Zografski przed Sato, trzeci Stochel ex aequo z Truncem, szósty Piotr Żyła, Maciej Kot, Dawid Kubacki i Olek Zniszczoł również wczoraj piętnastce. Nie są to złe wyniki z naszych, więc zaczynamy konkurs, a rozpoczyna go Rumun Mikrean Stefan Lipescu. Młody reprezentant Rumunii. Spróbuję się zmierzyć tutaj. Może jakieś punkty by się udało zdobyć, chociaż, chociaż raczej mało realne. Ładnie wyłożony na nartach przekracza być może dziewięćdziesiąty metr. Nie, jednak osiemdziesiąt siedem i pół wydawał się na ciut lepszą próbę, ale nota nie jest zła. cztery aż punkty odjęte. Szkoda, szkoda tego lądowania. Gdyby wylądował pewniej, sądzę, że w trzydziestce mógłby się zakręcić. A że zakręci się tam Huang Chul Choi? Doświadczony Koreańczyk walczy o wyjazd na igrzyska. Wie, że to jest... Szanse są kiepskie, jednak jak sam pisze, on się postara to wykonać swój cel. Huang Chul Choi nisko leci niestety nad zeskokiem. I krótko. Może i ładnie wylądował, ale osiemdziesiąt metrów to jest za słaba odległość, aby liczyć na cokolwiek. Oby w rzeczywistości było lepiej. Jakoś udało mu się na przykład dwudziesty szósty w pierwszej serii, w drugiej spaść na trzydziesty, ale co z tego, miałby te punkty wyczekiwane. A jak skoczy Xin Liu? Chińczycy przyjechali w trójkę, bo jeszcze był Qiwu Song, który niestety został zdyskwalifikowany. Więc została im tylko ta dwójka będących w ciut słabszej dyspozycji skoczków. Ale teraz Chińczyk odległościowo nie skoczył źle, bo osiemdziesiąt siedem metrów, tylko punkt odjęty, ale gdyby miał ciut lepsze noty, gdy dostał osiemnastki, punkty byłyby raczej bardzo realne. A tak to Keseli, Mitrofan cały czas na prowadzeniu. A my idziemy w kierunku Żigi Jelara, mistrza zdobywcy Małej Kryształowej Kuli. Słoweniec jest trzynastym numerem startowym, nie może zaliczyć tego lata do udanych, ale jego forma też nie jest aż taka tragiczna, bo zdarza się sytuacja, że typu Pero Prevc, który miał problem punktowania w Rasnowie. Znaczy Jelar też ma to samo. To jest lato, dla Słoweńców teraz przygotowań, może będzie lepiej, może nie będzie. Muszą czekać, co będzie dalej. Po prostu. Kolejnym skoczkiem, którego próbę ujrzymy, będzie Minea Alessandro Spulber. On punktował tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Nie, nie, wtedy nie było tu zawod. W dwudziestym drugim roku, kiedy były pierwsze duety. I walczył sobie wtedy dożywotnie startu Pucharze Świata. Niestety dzisiaj punktów nie będzie, bo siedemdziesiąt dziewięć i pół metra, mimo że tylko półtora punktu odjęte, to to jest znacząco za mało. Będzie bliżej tych zamykających stawkę niestety.
Kolejny skoczek, którego próbę chciałbym ujrzeć, to Ren Nikaido. Wczoraj podium, on lubi ten obiekt. Skacze tutaj zazwyczaj dobrze. Pierwsze zwycięstwo tutaj, w ogóle to był jego pierwszy start w letnim Grand Prix. Teraz pięknie wyłożony na nartach, ale krótko skacze Japończyk. Zaledwie osiemdziesiąt sześć i pół metra, dwa punkty odjęte, punkty z tego powinny być. Ale raczej miał ciut większe nadzieje związane z tym startem. A jak skoczy Turek Fatih Ipcioglu, prezentujący się tutaj dosyć słabo. Ale też nie jakoś tragicznie. Punktuje, znaczy nie punktuje, ale oby była poprawa do zimy. Ale nie w tej próbie, bo to jest króciutki skok yy, Ipcioglu. Zaledwie siedemdziesiąt dziewięć metrów. dwudziesta siódma lokata. No gdyby ten Choi skoczył dalej, to może punkty miał, ale teraz pierwszy z naszych, Aleksander Zniszczoł, trzydziesty pierwszy numer startowy. dziewięćdziesiąt siedem metrów prowadzi, stać Olka na taką próbę, co pokazał wczoraj. W konkursie ładnie położona na nartach, Olek Zniszczoł i skacze nieźle. Przekracza dziewięćdziesiąty metr, dziewięćdziesiąt dwa i pół, trzy punkty odjęte i jest piąty. No nie będzie taki start marzeń, ale wynik też nie powinien być tragiczny. Przegrywa z kilkoma zawodnikami, ale punkty są. To najważniejsze, jest szansa się poprawić w finale. A czy dobrze skoczy Sakutaro Kobayashi, wczoraj podiumowicz, walczy w tym cyklu. Szczerze nie wiem, czy bym chciała, aby był taki mocny w zimie, bo jednak ci Japończycy trochę zabierają miejsce egzotyce plus Polakom. Znaczy przydałby im się młody skoczek jak Sakutaro walczący o czołówkę, ale osiemdziesiąt osiem metrów, ósma pozycja. Mógł liczyć na coś więcej. Wyprzedza Olka. A my już idziemy do kolejnego z naszych. Piotr Żyła prowadzi Ryoyu Kobayashi. Czy Piotrek jest w stanie go przegonić? sto i pół metra prowadzić potrzebuje nasz reprezentant. Trzymajmy kciuki. Piotr Żyła ładnie położony na nartach. To będzie niezła próba Piotrka, ale szkoda tego lądowania. sto i pół metra, dwa punkty odjęte, jest dopiero trzeci. Oczekiwania mógł mieć większe. Wyprzedza Kanadyjczyka Mackenziego Boyd-Klausa. Z plusów. A jak skoczy Dawid Kubacki, mistrz świata z Seefeld, wczorajszy zwycięzca, sto dwa metry prowadzić. Dawid tutaj musi włączyć się do gry o czołówkę. Kiedy jak nie teraz? On jest królem lata i to wielokrotnie nazywanym. I to niedobry skok Dawida Kubackiego, bardzo daleki. sto dwa metry, punkt tylko odjęty, noty siedemnaście, jest drugi.
Szkoda tego odjazdu narty, ale siedemnaście i pół mógł dostać. To mamy minimalna różnica między nimi a Ryoyu. Przechodzimy do kolejnego. Maciej Kot, czterdziesty szósty numer startowy, zwycięzca z Wisły. Wczoraj chyba dziesiąty. Bardzo dobra druga próba Maćka. A jak skoczy teraz? Maciej Kot dobrze wysoko nad zeskokiem. I to jest bardzo dobry skok naszego reprezentanta. Pięknie wylądowany skok na sto drugi metr, cztery punkty odjęte, jest liderem. Wyprzedza yy, Ryoyu Kobayashiego. I zostało czterech. Czy coś się zmieniło? Nie, cały czas w czołowej piątce trzech Polaków i został jeden, Kamil Stoch. No, skacze z najwyższej belki, nie zmienia, bo wie, że mu musi zdobyć odległość jak największą. Trzymajmy kciuki za Kamila. Pięknie wyszedł z progu, piękna, nienaganna sylwetka, ale lądowanie słabe. sto i pół metra, cztery punkty odjęte, dopiero siódma nota Kamila Stocha. Niestety. Coś nie wyszło. Ale po pierwszej serii pierwszy Maciek, trzeci Dawid Kubacki, piąty Piotr Żyła, siódmy Kamil Stoch. Polskiego podium raczej nie będzie, a czterech Polaków w piątce jest to cel realny. W serii finałowej zabraknie między innymi Casey'ego Larsona, Niko Kytosa, Hoviho Palosariego, Czaciny, Leitnera, Jelara i Pcioglu Bedira. W ogóle Estończycy tragicznie. Ale zapraszam na serię finałową, którą rozpocznie Julien J z Francji. Ósmy numer startowy, trzydzieste miejsce, zdobywa dożywotnie prawo startu w Pucharze Świata. Co dla niego jest na pewno dosyć ciekawym przetrwaniem i potrzebne. osiemdziesiąt i pół metra raczej zamknie stawkę Francuz, ale może być z siebie zadowolony z dzisiejszego występu. Ten Nikaido trochę nisko. A my już idziemy do... No i Nikaido awans robi, podobnie jak Roman Koudelka. My idziemy do Olka Zniszczoła, dwudziesty po pierwszej serii, dziewięćdziesiąt dwa i pół metra. Liczy na poprawę i awans do top piętnaście. Aleksander Zniszczoł. Położony na nartach, ale krótko, chociaż tam w końcówce mógł jeszcze zyskać trochę. dziewięćdziesiąt trzy i pół, bo widać, że go wiatr zaczął nieść. Czego trochę się przeraził, na szczęście ustał tą próbę. Ale przegrywa przez noty z Renem Nikaido. A my idźmy do Naokiego Nakamury, reprezentant Japonii. Prezentuje się tutaj dość solidnie. Takie bez błysków, druga, pierwsza dziesiątka. Jak skoczy teraz Japończyk? No teraz jest skok, który mu punktów nie dał. osiemdziesiąt i pół metra zaledwie doświadczonego Japończyka, podiumowicza już Pucharu Świata. To jest słaby występ, po prostu.
A jak skoczy, prowadzi Sakutaro Kobayashi, jak skoczy Kevin Bickner, trzynasty w pierwszej serii. dziewięćdziesiąt osiem metrów. Teraz chciałby raczej lekkiej poprawy Amerykanin, która raczej nie będzie niestety. Znaczy odległościowo to też nie mógł dużo poprawić, bo tam ciężko ustać, ale osiemdziesiąt dziewięć metrów to nie jest dobry skok Kevina Bicknera. Rok temu skakał tutaj wyśmienicie, teraz widać, że ta forma jest gorsza. A szkoda, bo i tak piękną historię napisał w zeszłym sezonie. Prowadzi Yukiya Sato, na belce zasiada Kamil Stoch. On chce zaatakować podium, stąd decyzja o obniżeniu rozbiegu o dwa. dziewięćdziesiąt trzy i pół metra prowadzić potrzebuje Kamil. Trzymajmy kciuki. Jest dobre wyjście z progu Kamila Stocha i to jest dobry skok naszego mistrza, ale szkoda tego lądowania. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, trzy punkty oddane, jest pierwszy, gdyby lepiej wylądował. A czy on tutaj akurat miał zawsze problem z lądowaniem? A szkoda, siedem punktów przewagi nad Sato. To jest do ugrania. Jak skoczy wracający do międzynarodowej rywalizacji. Szósty po pierwszej serii Mackenzie Boyd-Clowes, a Kanadyjczyk w końcu punktuje i punktuje nieźle. Znaczy może być niezły spadek też, bo też wysoka pozycja, ale nie musi. Jak skoczy teraz reprezentant Kanady? Taki skok bez błysku, osiemdziesiąt osiem metrów, tylko dwa punkty odjęte, niezłe noty, jest ósmy. Na pewno nie można powiedzieć, że nie wyobrażam sobie lepszego startu, bo top dziesięć realne było, ale też to niezły wynik. Piotr Żyła, piąty w pierwszej serii też, belka wędruje o stopień w dół. dziewięćdziesiąt sześć metrów prowadzi potrzebuje Piotrek. Nie ma zbyt mocnego wiatru, ale stać go na niezłą próbę. Mistrz świata dwukrotny z normalnego obiektu, Piotr Żyła. Pięknie wysoko nad zeskokiem Piotr Żyła i daleko, ale upadek niestety brzydki. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, punkt dodany, jest ósmy. Zbyt bardzo walczył o odległość, cały czas prowadzi Kamil. Zostało cztery, Henry Urlaub. Amerykanin przegrywa z Kamilem i zostały już trzech do końca. Dawid Kubacki. W czasie powiedzieć sobie dziewięćdziesiąt osiem i pół metra prowadzić potrzebuje Dawid. sto dwa metry w pierwszej serii, jak skoczy teraz? Dawid Kubacki, mistrz świata Seefeld. Zwycięzca turnieju czterech skoczni, skacze nieźle i dobrze ląduje. dziewięćdziesiąt siedem i pół, tylko osiemdziesiąt punktu odjęte, jest liderem i ma na pewno podium Dawid. Mamy dwóch Polaków na podium. Tylko czy trzech, czy dwóch, to przekonamy się za chwilę, bo skacze Ryoyu Kobayashi, znaczy Maciej Kot, też od niego będzie sporo zależne. Ryoyu dziewięćdziesiąt dziewięć i pół by prowadzić. Ciężko widzę taką próbę Japończyka, ale może. Zobaczmy na próbę Kobayashiego, leci wysoko. I skacze daleko, jakże odląduje. sto jeden metrów, dwie dwudziestki, trzy noty dziewiętnaście i pół. Dwa, minus dwa i pół punktu. Jest liderem z dużą przewagą, chyba z siedmiu punktów.
Czy wygra Japończyk, czy wygra Polak? Maciej Kot, by wygrać, potrzebuje stu trzech metrów. Ciężko będzie na taką próbę Maćka, ale trzymajmy kciuki. Jak w Wiśle Maciej Kot niech udowodni swoją dobrą formę. No formę udowadnia, bo skacze z dziewięćdziesiąt dziewięć i pół, trzy punkty odjęte te noty i dopiero trzeci Maciek. Niestety Ryoyu poskramia Polaków. Byłoby polskie podium, ale zawsze ktoś musi się wtrącić. Wygrywa Japończyk przed Dawidem Kubackim, trzeci Maciej Kot, czwarty Kamil Stoch, piąty Andrew Urlaub. Reszta Polaków, dwunasty Piotr Żyła. Gdyby nie upadek, pewnie by był w tym top pięć, raczej na luzie. <laughs> I dziewiętnasty Olek Zniszczoł. Według mnie Olka może zabraknąć za tydzień w Predazzo, chociaż on te punkty musi zdobywać. Nie wiem. Bo Kacper Tomasiak jest w formie i zasługuje na start w letnim Grand Prix. Po prostu. Tak jak później Isenbach musi odpuścić ze względu na Puchar Kontynentalny, bo musimy walczyć o tą kwotę. Po prostu e, mamy za mało miejsc, podobnie jak każda nacja. Więc trzeba walczyć w puchar. E, w klasyfikacji generalnej prowadzi Kamil i raczej zmierza po triumf. Drugi Oleg, Alex Insam u siebie będzie chciał pokazać dobrą formę, to na pewno. Trzeci jest Aman z Zografskim. Szósty jest Maciek, siódmy Dawid. Trzynasty Piotr Żyła. Dwudziesty szósty Paweł Wąsek, dwudziesty dziewiąty Olek Zniszczoł. Jeszcze z punktami nie był Andrzej Stękała. I to na tyle. sześćdziesiąt jeden skoczków już punktowało. Oby tak dalej. Przypominam sobie subskrypcję do góry i dzwoneczka, nie przegapić kolejnych filmów. I cześć!